Podobno pierwszy milion trzeba ukraść, ewentualnie odziedziczyć po bogatych krewnych. Pierwszy pomysł zdecydowanie odradzam, a drugi wydaje się czasem mało dostępny. Dlatego tym, którzy do wszystkiego muszą dojść sami, dzisiaj mogę pomóc. W naszej loterii Miliony Monet, ponieważ to w tym programie dzisiaj Państwa witam, można wygrać codziennie, od poniedziałku do piątku, od 500 do nawet 10 tysięcy złotych. A jak to można zrobić? Sposób jest bardzo prosty. Wystarczy zarejestrować się na stronie milionymonet.onet.pl i tam, rejestrując się na naszej stronie, płacąc wygodnie blikiem lub inną formą płatności online, zdobywamy szansę, by wziąć udział w codziennej, dziennej loterii, a także wziąć udział w wielkim finale, który już 30 sierpnia przywitamy tam Państwa razem z Agatą i z Pawłem i jakiemuś szczęśliwcy, do którego zadzwonimy, wręczymy może, jeśli los pozwoli, nawet 100 tysięcy złotych. To jest pula dostępna w wielkim finale. Dzisiaj przed Państwem tutaj prezentuję 30 kuferków ponumerowanych od 1 do 30. Osoba, do której zadzwonię, jest to osoba, która w ostatniej dobie brała udział w naszej loterii, czyli właśnie zgłaszała się na stronie lub wysłała SMS o treści Onet na numer 7306. Taki SMS kosztuje 3,69 zł. Jest to kwota, przyznajcie, skromna w porównaniu z tym, co można wygrać w loterii. W tych kuferkach kryje się od 500 do 10 tysięcy złotych. Zadzwonimy niebawem do osoby wylosowanej przez nasz system. Poproszę o wybranie szczęśliwego numerka. Może to będzie numer z dziennika, może inny szczęśliwy numer, data urodzin. Nie wiem, dowiemy się, mam nadzieję. Odkryjemy kwotę, która kryje się w tej skrytce i to będzie właśnie wygrana. Gwarantowana kwota to 500 zł. Jest to minimalna kwota, jaką można wygrać w naszej loterii. A każdej osobie, do której się dodzwonimy, dajemy również roczny dostęp do pakietu Onet Premium. Onet Premium jest to pakiet, który umożliwia, daje dostęp do wszystkich treści na stronach Onetu. Jest to dostęp bez reklam, dostęp do treści Onet Audio, dostęp do ekskluzywnych materiałów pisanych przez naszych wspaniałych dziennikarzy oraz wielu tytułów również zagranicznych, jak Die Welt, Politico, wszystkie numery Newsweeka, długo by wymieniać.
Drodzy Państwo, pragnę przypomnieć, że regulamin jest dostępny na stronie milionymonet.onet.pl. To tam zaglądajcie, to tam możecie wysyłać również wiele zgłoszeń, ponieważ każde kolejne zgłoszenie pomnaża wasze szanse na wygraną. Im więcej zgłoszeń, tym większe szanse na to, że to właśnie do was zadzwonimy. Już łączymy się z osobą, którą dziś wylosował nasz system. Przypominam, że czekamy tylko 5 sygnałów, więc jeśli bierzecie udział w loterii, proszę bądźcie czujni. Niestety nie udało nam się połączyć z osobą, do której zadzwoniliśmy, dlatego zgodnie z regulaminem będziemy dzwonić do drugiej osoby, którą wylosował system. Przypominam, bądźcie czujni, odbierajcie nawet nieznane numery, to nie Urząd Skarbowy, to możemy być my. A na pieniądzach też się znamy, więc chętnie dzisiaj rozdamy. Przypominam, że do wygrania jest od 500 do 10 tysięcy złotych, więc jeśli braliście udział w loterii milionymonet.onet.pl, bądźcie pod telefonem, ponieważ codziennie od poniedziałku do piątku dzwonimy do szczęśliwego zwycięzcy. Czy teraz uda nam się dodzwonić? Mam nadzieję, że tak, bo moje emocje już sięgają zenitu. Bardzo chciałabym, żebyśmy pobili ostatni rekord. Pan Jacek zgarnął przed weekendem, prawie tydzień temu, 7 tysięcy złotych. Do tej pory to był rekordzista w naszej loterii. Chciałabym dzisiaj pobić ten rekord razem z kimś. Chyba nie udało nam się dodzwonić. Co teraz, co teraz? Dzwonimy do kolejnej osoby. Losowanie jest codziennie. Pamiętajcie, że jeśli teraz oglądacie naszą loterię, już możecie zgłaszać się do loterii, która odbędzie się w poniedziałek. Od poniedziałku do piątku. W weekend robimy sobie przerwę, można wtedy zastanawiać się już nad numerkiem, który się wylosuje. Halo, halo, dzień dobry. A, jeszcze nie. Wydawało mi się, że już kogoś słyszę po drugiej stronie, ale to na razie odliczamy sygnały. Będzie 5 sygnałów. Trzymam mocno kciuki za osobę, do której dzwonimy. Halo? Nie, to jeszcze nie to.
Tak, słucham.
Dzień dobry. Paula Zalewska, Loteria Miliony Monet.
Dzień dobry.
Czy z kim rozmawiam? Do kogo się dodzwoniłam?
A nie wie pani, do kogo pani dzwoni?
<laughs> Przykro mi, ale nie. Pani numer został wylosowany w naszej loterii Miliony Monet. Dlatego chciałem się dowiedzieć, jakie jest imię dzisiejszego zwycięzcy.
Nazywam się Bożena Czarnecka.
Dzień dobry pani Bożeno, bardzo miło mi się z panią dzisiaj połączyć. Proszę powiedzieć, czy brała udział pani w loterii Miliony Monet?
Tak.
Tak, wspaniale. No to widzę, że panią troszkę zaskoczyłam. Proszę powiedzieć, czy zgłaszała się pani przez stronę Miliony Monet, czy może wysyłała pani SMS?
Wysyłałam SMS-a.
Gratuluję w takim razie. Wiele tych SMS-ów było? Ile trzeba było szans, żebyśmy wylosowali właśnie pani numer?
Wie pani co, nie wiem, bo tak nie liczę, ale również, no, próbowałam również z innych konkursów i też wysyłałam SMS-y, także nie wiem, ile do państwa wysyłałam.
Rozumiem. <laughs> Rozumiem. No to dzisiaj pani się udało, dzisiaj się pani poszczęściło. Dzwoniliśmy już wcześniej do innego laureata, możliwego laureata, ale to właśnie pani numer, to właśnie pani odebrała, więc w kolejnych loteriach trzymam również za panią kciuki. Proszę być pod telefonem, bo szczęście rzeczywiście może się uśmiechnąć. Pani Bożeno, tak? Dobrze zapamiętałam imię? Tak, pani Bożena.
Tak.
Proszę panią, skąd pani jest?
Jestem z Dzierżoniowa.
Wspaniale. Czy ładna pogoda dzisiaj u pani?
To znaczy, powiem tak, nie pada, jest tak chłodnawo.
To już dobrze. <laughs> To mam nadzieję, że dzisiejszą wygraną uda nam się rozgonić chmury nad pani domem.
I to jest dobrze. Mhm.
Proszę powiedzieć, czy zastanawiała się już pani może nad numerkiem kuferka, który zechce pani wybrać? Mamy numerów 30, ponumerowane są kolejno od 1 do 30. Czy któryś z tych numerów, nie wiem, czuje pani, że przyniesie pani dzisiaj szczęście?
No, spróbujemy.
Dobrze, proszę w takim razie podać numer, pod którym uważa pani, że może kryć się najwyższa wygrana w wysokości 10 tysięcy złotych.
Czyli mam pani podać w tej chwili numer kuferka, tak?
Bardzo proszę podać numer kuferka od 1 do 30.
17.
17. Dobrze. Czy ten numer z czymś pani się kojarzy? Czy on już wcześniej przyniósł pani szczęście?
Nie, tak mi się po prostu nasunęło pierwsze do głowy.
I to może być szczęśliwy trop. Odkryjmy proszę numer 17, co się kryje w kuferku numer 17. Pani Bożeno, w kuferku numer 17 jest gwarantowana nagroda 500 zł. Bardzo pani gratuluję. Cieszę się, że udało się wziąć udział w naszej loterii. Czy myślała pani, na co może pani wyda te pieniądze?
No nie, no bo nie wiedziałam, że akurat będę miała telefon.
No tak. Rozumiem, ale biorąc udział w loterii na pewno planowała pani, zakładam, że może te pieniądze na coś się przydadzą. Czy może dołoży pani do wakacyjnego budżetu?
Może i tak. Mhm.
Zobaczymy. W takim razie życzę udanych i wspaniałych wakacji. Dziękuję pani Bożeno, że odebrała pani i że wzięła pani udział w naszej loterii Miliony Monet. Zachęcamy wszystkich czytelników i naszych widzów do brania w loterii, do zgłaszania się na stronie milionymonet.onet.pl albo wysyłania SMS-ów na numer 7306 o treści Onet. Koszt takiej wiadomości i koszt takiego zgłoszenia za pośrednictwem strony kosztuje 3 zł 69 groszy z VAT. Im więcej takich zgłoszeń, tym bardziej zwiększacie swoje szanse na udział w naszej loterii, a dodatkowo bierzecie udział w wielkim finale. Wszystkie zgłoszenia, które wysyłacie w lipcu i w sierpniu, mają szansę jeszcze wziąć udział w finale 30 sierpnia, kiedy do wygrania będzie 100 tysięcy złotych. Przypominam również, że wchodząc na stronę onet.pl i tam szukając monet, zwiększacie swoje szanse, że to właśnie wasz numer zostanie wylosowany w naszej loterii. Dziękuję Państwu za dziś. Bardzo miło było mi Państwa dzisiaj gościć w loterii Miliony Monet, którą przypominam, że organizujemy wspólnie z firmą Euroloterie Spółka z o.o. Dziękuję bardzo.